Drodzy Państwo, wspólne muzykowanie, granie i śpiewanie w noworocznym czasie to już tradycja. Dziś w niecodziennym, wyjątkowym składzie podtrzymamy tę tradycję. Jednak jest jeszcze jeden powód, dla którego gościmy w Państwa domach. To kolejna edycja Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Dlatego życząc Państwu dobrego odbioru tego koncertu, apelujemy o hojne wpłaty na konto WOŚP. Przed Państwem Eliza Okulska, Paulina Kalarus, wokal, Julita Zawadzka, flet, Andrzej Kowalski, bas, Bernard Oloś, aranżacje, przygotowanie zespołu, instrumenty klawiszowe, Emilia Frydrych, instrumenty towarzyszące. Miłego odbioru.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszystkie spory. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go daje w darze. Niebo ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia.
Drzewa, ptakom, ptaki, drzewom, tchnienie wiatru, płatkom śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden, raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go daje w darze. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszystkim, wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc igliwia zapach niesie. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta nad dzieciątka snem. Nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód biegną wielce Zadziwieni za anielskim głosem pieli, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Dzień, najpiękniejszy dzień w roku, czas Wigilijny nakryć stół. W dłoniach ojca i matki białe opłatki, los łączą twój i mój na pół. Śnieg spływa z białych obłoków, gałęzie drzewom srebrzy szron. W nocnej ciszy anielski dzwon Bożą chwałę głosi ze wszech stron. Siądź razem z nami o zmroku, przy blasku zapalonych świec. Niech się przy nas ogrzeje całe Betlejem, by majestatu Boga strzec. Łza ze wzruszenia w Twym oku, jak betlejemska gwiazda lśni. Niech świąteczne, szczęśliwe dni to się spełni, o czym każdy śni. Tej nocy anioł przyszedł do Józefa. Zbudźcie dzieciątko, choć tak słodko śpi. Judea dziś to niebezpieczna strefa i policzonych małych Chłopców dni.
Namiestnik Herod ciągle drży w obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń i rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, to w rączkach dzieci może kryć się broń. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar.
Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej,
Ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny ich skarb.
Ciężko ojczyznę wspominać w pustyni, mieliśmy jakoś zapewniony byt. Choć czasem patrol mijał drzwi świątyni, zawsze się modlić mógł pobożny Żyd.
Lecz może trzeba szlakiem iść wygnania, tak jak przodkowie kiedyś nasi szli. Może nie tu jest ziemia obiecana, może gdzie indziej będzie rósł nasz syn.
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej, ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Jeszcze nie wiemy, co nam przeznaczone, lecz choć przeczucia czasem dręczą złe, Ojciec Niebieski weźmie nas w obronę i znowu anioł zjawi się we śnie.
Piasek przesypał ślady do Betlejem. Zabłądzić łatwo, trudny każdy krok. Tak mało mamy, tylko tę nadzieję, która rozjaśnia nam codzienny mrok.
Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej ukryć dziecię bezcenny ich skarb. W gwiaździstą mroźną noc Bóg w stajni rodzi się, na sianku z zimna drży, o ciężkim krzyżu śni. Do ludzi przyszedł Pan, by dać zbawienie swe, miłości wielki żar, a z nim w pokoju dar. Gloria, tak nucą aniołowie, pasterze biegnąc od chór. Niosą dary trzej królowie, bo w dziecięciu małym świata król. Gloria, tak nucą aniołowie, pasterze biegnąc od chór. Niosą dary trzej królowie, bo w dziecięciu małym
Świata Król. Ukryty w chleba biel, w ołtarzu czeka cię, miłości wielki Pan chce zabrać strach i grzech. Cichutko puka tak do serca twego drzwi, na oścież otwórz je, On tam zamieszkać chce.
Gloria, tak nucą aniołowie, pasterze biegną co tchu. Niosą dary trzej królowie, bo w dziecięciu małym świata król. Gloria, tak nucą aniołowie, pasterze biegną co tchu. Niosą dary trzej królowie, bo w dziecięciu małym świata król. A nadzieja znów wstąpi w nas, nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są dobrze im, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Cicho śpi, Jezus mój, w żłóbeczku na sianie, anioły nucą mu przepiękną pieśń do snu. Jezu mój, kocham Cię, boś opuścił swój tron i dla mnie z nieba zszedł, abym w niebie miał dom. Jezu mój, kocham Cię, boś opuścił swój tron i dla mnie z nieba zszedł, abym w niebie miał dom. Z oczu jasny blask tchnie i ziemię oświeca, a uśmiech twarzy tej jest Duszy mej. Jezu mój, kocham Cię, boś opuścił swój tron i dla mnie z nieba zszedł, abym w niebie miał dom. Jezu mój, kocham Cię, boś opuścił swój tron i dla mnie z nieba zszedł, abym w niebie miał dom.